Jezus powiedział do swoich uczniów: Przyszedłem ogień rzucić na ziemię, jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Chrzest mam przyjąć i jakiej doznaję udręki, aż się to stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie rozdwojonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Przyszedłem rzucić ogień na ziemię i jak bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Ogień, jeden z żywiołów, który może mieć siłę niszczycielską, który spali wszystko, co stanie na jego drodze. Ogień, którego się obawiamy, ale też mamy świadomość, że jeśli ten ogień jest dobrze wykorzystany, jeśli potrafimy właściwie nim się posługiwać, to bez ognia nie ma życia. Okazuje się, że ogień jest niezbędny i potrzebny każdemu z nas. Dziś Jezus, kiedy mówi: przyszedłem rzucić ogień, mówi o ogniu wiary, który jest potrzebny człowiekowi, który ma rozpalać serca każdego człowieka i motywować do wielkich dzieł. Bracia i siostry, jakże dar wiary, dary nam przez Pana Boga jest cennym darem, którego nie zawsze potrafimy dostrzec i docenić. Wiara, czyli to, co związane jest z relacją z Bogiem, z głęboką więzią z Nim. Wiara to postawa człowieka, w której uznaję to, co boskie za swoje. Chcę tego, czego chce Pan Bóg. Pragnę tego, czego pragnie Pan Bóg.
A jeśli tej wiary zabraknie, to tak jakby zabrakło ognia, powoli umieramy. Człowiek bez wiary powoli umiera. I dlatego, bracia i siostry, nie pozwólmy sobie odebrać wiary. Nie pozwólmy wyrwać jej ze swojego serca, ze swoich zasad, ze swojego postępowania, ale niech wiara przenika wszystkie wymiary naszego życia, i osobistego, i społecznego, i politycznego. Niech wiara stanie się fundamentem, na którym będziemy budować naszą cywilizację, naszą codzienność. Dzisiaj słyszymy w liście do Hebrajczyków słowa, które mają nas umacniać. Patrzmy na Jezusa, który nam wierze przewodzi i ją wydoskonala. Patrzmy na Jezusa i idźmy za Nim jak za pasterzem, którego owce słuchają, jak za przewodnikiem, który zna właściwą i jedyną drogę. Patrzmy na Jezusa i nie pozwólmy sobie odebrać Go sprzed oczu. Niech On będzie jako punkt, bez którego nie jesteśmy w stanie podjąć żadnego kroku i działania. Bo On wierze przewodzi i ją wydoskonala. I chociaż, jak słyszymy, przecierpiał krzyż, hańbę, to jednak zasiadł po prawicy Boga. Jezus, który pierwszy wskazuje drogę przez mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania. I dlatego z Chrystusem nie bójmy się naszych osobistych krzyży. Nie bójmy się podejmować krzyża naszego życia. A jak wiemy doskonale, każdy krzyż inaczej wygląda. Inny rozmiar, inna wielkość, inny ciężar. Ale jeśli ten krzyż będziemy dźwigać mężnie i odważnie z Chrystusem i w Chrystusie, To skoro On zasiadł po prawicy tronu Boga, to i dla nas jest przygotowane miejsce w Królestwie Niebieskim. Tylko wiara, tylko człowiek silny wiarą może się nie zawahać, ale zawsze wierny Bogu będzie z odwagą szedł naprzód, z nadzieją i ufnością, że Bóg jest z nimi przy nim. I dlatego dbajmy o naszą wiarę. Pielęgnujmy naszą wiarę każdego dnia i stawajmy się ludźmi wiary, aby ogień wiary zapłonął w nas, ale też i zapłonął w innych. Stawał się zarzewiem miłości względem drugiego człowieka. Bo ogień dzielony, przekazywany nie traci nic ze swojej wartości. Taki wiara przekazywana innym, pomnażana, nie traci na swojej wartości, ale przyczynia się do jeszcze większego dobra. Bądźmy ludźmi wiary. Niech nasze życie będzie świadectwem wiary i miłości, aby i innych przybliżać i wskazywać drogę do Boga. Amen.